Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części serii Let's Play Tomb Raider Anniversary. Dzisiaj będziemy zwiedzać piękną lokację zwaną Grecją, chociaż bardzo denerwującą z pierwszego poziomu, ale reszta jest dosyć w miarę dobra. Będziemy podziwiać piękne widoki, chociaż nie za bardzo. Tak się przyjrzę może z pamięci, to tych widoków nie będzie zbyt wiele. W Peru było więcej. Chyba jest 4 poziomy są w tej lokacji. No, także zapraszam do oglądania. No, pierwszy poziom to Świątynia Świętego Franciszka.
I suppose you're more of a dog person.
Natla doesn't honor her contracts, Pierre. I'd move on if I were you.
No, mademoiselle. Natla and I understand each other. I find things for her, and she rewards me handsomely. But you see the very thing she does. That is why you are not trusted.
I trust my instincts.
And that is why you are in second place. I am a professional, mademoiselle. I focus on the job, and I get paid.
There's more to life than money, Pierre.
This isn't life, mademoiselle. It's business. Your compulsion prevents you from seeing the difference.
It hasn't prevented me from getting a piece of the Scion. How's business for you?
Touché. So then, why don't we see whose compulsion gets them the next piece?
Dobra. Tego gościa, co widzieliście, to był Pierre. Oczywiście nie wiem, czy muszę wspominać, on jest Francuzem. To można się domyśleć po filmiku. Już na filmiku wstępnym. Nie to chciałem. Po co jest to, to ja nie wiem. Kolumna chyba niczemu nie służy.
Poziom polega na tym, żeby, znaczy część poziomu, bo ten poziom jest oczywiście większy. Polega na tym, aby go przejść, trzeba tą kulę sprowadzić stąd dotąd, tylko że ona jest zablokowana i zwykłą linką z dość daleka nie możemy użyć tej linki. Ten poziom jest ogólnie nie jest zbyt bardzo denerwujący, chyba że gra się na time trialach, bo time triale w Grecji
The Greeks had an affinity for heavenly bodies.
są ten pierwszy poziom jest dość głupi w time trialach. Ja znam na pamięć, jak przejść wszystkie te bramy. Znaczy, tych ogólnie bram jest tylko chyba dwie. I tu jest jedna podpowiedź. I tu, ta i ta. Mam na myśli to, że trzeba strzelić, jak to było, w głowę i w nóż. Czasami trzeba strzelić dwa razy, żeby poskutkowało, a czasami nawet trzy. Także jest to normalne. Tutaj mamy kolejną podpowiedź. Lewa noga, prawa noga, dół pleców i ręka. A właściwie dłoń. W Grecji mam nadzieję, myślę, że nie muszę przypominać, będziemy oglądać rozmaite kolumny wielkości gigantycznych. Oczywiście to później. Tak, lewa noga, prawa noga, dół pleców i dłoń. Ja ogólnie znam na pamięć, jak wygląda podpowiedź do sekretu. I nie będę na razie, pokażę wam, gdzie jest, ale nie teraz, bo pokażę wam dopiero po zdobyciu sekretu, bo on nie chce mi się tam iść z powrotem. To jest... Chcę zrobić trochę szybszy ten odcinek. Nie chce mi się biegać to i tam. Można trochę, mogę się trochę pomylić. Lewa noga na pewno. Lewa, prawa, kolano, miecz, oko.
Dłoń, nie wiem, czy była dłoń. I to, tak? Tak, miałem rację. Mam dosyć dobrą pamięć do tych rzeczy. Postaram się tylko zapamiętać, żeby pokazać wam tą podpowiedź do sekretu. Tutaj na razie nie mam żadnych podpowiedzi. I mamy pierwszy sekret. Aha, tych artefaktów jest dużo, ale to wam opowiem później. Tu jest trochę więcej, bo ten poziom jest taki wstępny. Później jest więcej, są chyba bramy greckich z imionami greckich bogów, które jak no niestety trzeba będzie otworzyć. O, widzicie? Tutaj mamy punkt kontrolny i ta, jak nie wiem, co to jest, platforma otwiera tamte drzwi. Za tym czas, znaczy za tym czas, jak dam tą kulę, to może jeszcze rozejrzę się za znajdźkami. No. Czy tutaj były jakieś znajdźki? Pewnie będzie, ale nie zauważę. Nie, chyba raczej nie było. Teraz musimy znowu jeszcze raz otworzyć tą, znaczy wejść przez tą bramę.